Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na kanale VetRehab. W tym odcinku przyjechałem do Łodzi, do firmy ADMIRAŁ, która zajmuje się, może najlepiej Państwo tutaj przedstawicie to.
Ewa Wojciechowska, mój mąż Jarosław Wojciechowski. Wspólnie zajmujemy się tworzeniem sprzętu rehabilitacyjnego dla zwierząt. Zwierząt małych, chociaż zdarzają się bardzo małe albo bardzo duże, <laughs> ale na ogół są to psy i koty. Wykonujemy wózki, wózki rehabilitacyjno, takie inwalidzkie, bo trzeba zaznaczyć, że wózek nie do końca jest takim wózkiem ostatecznym. Może również pełnić funkcję rehabilitacyjną. Tworzymy różnego rodzaju sprzęt, uprzęże, ortezy, gorsety, kołnierze ortopedyczne, no właściwie wszystko, co jest związane z chorym zwierzęciem.
I to są zazwyczaj rzeczy robione w zasadzie na wymiar, prawda? Bo są pewnie jakieś uniwersalne, ale można podać wymiary i dokładnie dopasować do swojego pupila taki sprzęt, tak?
Tak. Dokładnie. My robimy rzeczy miarowe, no bo wiadomą rzeczą jest, że ta rozbieżność między zwierzętami jest bardzo duża. Pies może ważyć kilogram, a może ważyć i 100 kilo. W związku z czym nie można wykonać rzeczy uniwersalnej. Więc przyjeżdżają do nas ludzie na miejsce, ale też wykonujemy rzeczy zdalnie, czyli klient przysyła wymiary, a my tworzymy wyrób.
Państwa firma specjalizuje się w produkcji wózków takich rehabilitacyjno-inwalidzkich dla piesków. Natomiast oprócz tych wózków inwalidzkich w swojej ofercie macie mnóstwo innego sprzętu, więc prosiłbym właśnie, żebyście Państwo krótko tutaj zaprezentowali takie może nie najpowszechniejsze, ale takie najbardziej przydatne akcesoria.
Pierwszym produktem, który bym polecił, jest nosidło duże Max. Ono służy dla niedowładu tylnych łapek, porażenia tylnych kończyn i niedowładu przednich łapek oraz czterokończynowego. Bardzo dobrze ono się prezentuje, jeżeli byśmy chcieli pieska znosić po schodach, sprowadzać go. <clears throat> Można też na spacery stosować to nosidełko. Może drugim
Czyli ono też się przydaje Przy porażeniu, przy niedowładzie zarówno tylnych, jak i przednich kończyn, czy nawet przy czterokończynowym.
Tylnych, jak i przednich kończyn, tak.
Mhm.
Też jeszcze przy czterokończynowych, gdzie tutaj w tej chwili nie posiadamy, ale są nosze duże, nosze małe, nosze średnie, gdzie można pieska włożyć do takich czterech otworów, gdzie można go podnieść i sobie znieść po schodach.
Tak jak w walizce prawie, tak?
Tak, on jest wtedy ułożony równo na całej płaszczyźnie i wtedy podtrzymujemy go cały tułów.
Mhm.
I nie ześlizgnie nam się do przodu, do tyłu. Można go później tylko postawić, odpiąć, położyć. Pies sobie wyjdzie. Bardzo dużo właśnie klientów prosi, że pieski się boją schodzić po schodach, mają lęk i wtedy właśnie to nosidło jest bardzo potrzebne, a później sobie na spacerze już dają pięknie radę.
No faktycznie, bo to dobrze stabilizuje całego pieska, on się tam nam nie kręci, nie przewraca.
Tak, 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 tak. Ono tutaj, bo jeżeli jest na przód, to wtedy nie potrzebujemy tego Y. Bo tutaj jest taki Y, który przedłużamy całe nosidło do pachwin tylnych, gdzie jest niedowład tylny, bo jeżeli jest tylko niedowład przedni, to wystarczy samo nosidło na przód. Tu jest taka rączka zaporowa, gdzie na przykład jak się schodzi po schodach, to można zaprzeć, a tutaj możemy sobie podtrzymać go jak torbę.
No rozumiem.
A jeżeli byśmy sobie założyli ten Y, zakładamy go zawsze na zewnątrz, tutaj, żeby nie kolidować z tą rączką grzbietową. O. I wtedy tutaj do tego dopinamy pachwinki.
Czyli taką uprząż na tył psa.
Nie, no, takie pachwinki.
Jakby, o tutaj skorzystamy z pomocy asystentki, dziękuję.
O, właśnie. O, dziękuję bardzo.
<laughs>
Takie pachwinki sobie tutaj dopinamy. O, na karabinczykach. I wtedy już mamy całkowite przedłużenie. Tutaj sobie go przytrzymujemy, a tutaj go jeszcze sobie podtrzymujemy tyłem. Tutaj drugim jest gorset szyjno-piersiowy.
To jest
Zapinamy go na szyję, klatkę piersiową i wtedy tutaj są takie szyny gorsetowe, gdzie są powkładane takie usztywnienie i pod spodem jest wyprofilowane.
usztywnienie takie, tak? Mhm, pod mostek gdzieś tam, tak.
Są szyny, tak, gdzie sobie tą szynę dolną można wyjąć.
Mhm.
Ona będzie wtedy wyjęta.
To wszystko lekkie jest, prawda? Bo to z aluminium jest, czy takie?
Wszystko jest lekkie. To jest wszystko aluminium i to waży może z 20 deko.
Jak to jest? Mhm. No rzeczywiście, faktycznie jest bardzo lekkie.
No to jest bardzo lekkie, a jednocześnie tak, tu jest przód, to jest tył, a tutaj tak, tutaj wchodzą łapki tak.
I tutaj jest przód psa, rozumiem, tu jest tył, a łapki przednie tutaj sobie z tej strony wychodzą.
Rączka to jest taka, żeby jedynie lekko przytrzymać psa. To nie jest rączka do podnoszenia, bo to nie tak, do asekuracji, tak jest, żeby go przytrzymać.
No, do asekuracji takiej bardziej.
No i właśnie tutaj w zależności od wielkości psa stosujemy dłuższy kołnierz, krótszy kołnierz. Tutaj tak samo możemy zrobić dłuższe, ale tak samo to musi być wszystko dopasowane do każdego psa, ponieważ wszystko robimy na miarę. Każdy sprzęt jest robiony na wymiar. Podaje nam właśnie klienci wymiar swojego pieska, pupila i my wtedy na ten wymiar to tworzymy.
Gorsecik się kołnierz taki.
Kołnierz ortopedyczny, gdzie właśnie jedynie kręgi szyjne, jakiś tam jest właśnie jakiś uraz, wtedy właśnie też na wymiar dopasujemy sobie kołnierz i sobie zakładamy na pieska, tutaj tak, on jest wtedy wydłużona ma szyję i wtedy nie może w ogóle się wyginać ani na lewo, ani na prawo, tak jest.
Nie może kręcić głową, ruszać, odwracać.
Ortezy zginalne, ale to jest akurat orteza zastabilizowana. Może być to być przy zerwanym więzadle, kiedy...
Czy zarówno przy więzadłach krzyżowych, przy więzadle krzyżowym przednim, czy też przy tych więzadłach pobocznym, bocznym, czy pobocznym przyśrodkowym, tak?
Tak jest. Tak jest.
Przy tych też się sprawdza ta orteza.
Tak jest.
Ortezy kolanowe malusieńkie, tak? Robimy, no, jak widać tutaj, dla Jorka, który będzie ważył powiedzmy z 2 kilo, ale zrobimy też taką ortezę dla psa, który nie będzie miał nawet kilograma, bo też takie robiliśmy. Orteza może mieć usztywnienie w postaci właśnie metalowego elementu aluminiowego, zginalne albo zastabilizowane, ale również nie posiadając żadnego usztywnienia, też sama grubość materiału, konstrukcja tej ortezy spełnia funkcję stabilizującą. Produkujemy również ortezy nadgarstkowe. Bardzo często zdarza się, że psy mogą mieć też porażenie nerwu promieniowego.
Tak, tak.
Wtedy do tych ortez stosujemy jeszcze linki podciągowe, które podnoszą palce do góry, żeby nie było tego zawinięcia, brak korektury, tak? <clears throat> Ale niekoniecznie. Może być też słaby nadgarstek, przeprost nadgarstka. To jest akurat malutka orteza, ale wiadomą rzeczą jest, że dla owczarka będzie gdzieś taka mniej więcej, tak?
No oczywiście, tak.
Czy dla większych psów. One mają z reguły 3 szyny. Szyny metalowe, tak? Tutaj pokażę, jak to wygląda. O, można taką szynę wyjąć. W zależności jak klient sobie będzie to życzył, czy powiedzmy ta środkowa będzie wyjmowana, czy wszystkie, nieważne. No i są różnej grubości. Wiadomo, tu jest cieniutka, bo jest dla małego pieska, a jak będzie owczarek, to będzie miał tam z 2 cm jedną szynę. Tutaj proponujemy uprząż kamizelkowo Max w przypadku niedowładu tylnych kończyn.
Bardzo wygodny sprzęt, służy do prowadzenia pieska, sprowadzania ze schodów, bo możemy tutaj w dowolnych miejscach chwycić. Tu oczywiście jeszcze wkłada się szyny takie usztywniające, akurat teraz tutaj nie mamy w pobliżu, ale jest to element wymienialny, tak? Czyli tu wchodzimy z szyną, powoduje lepszą stabilizację odcinka tutaj kręgosłupa i łatwiej nam jest podnosić. Ale tak w skrócie chociaż pokażemy, o co chodzi, prawda? Możemy tego pieska całego unieść do góry, nic mu się nie dzieje, nawet nie zauważył. Więc do samochodu, po schodach, na spacery również do prowadzenia w taki sposób. Można zastosować jeszcze taśmę naramienną, którą sobie przekładamy przez ramiona i chwytamy tutaj w tych punktach, prawda, tu i tu. Jest nam łatwiej. Zastosowanie taśmy naramiennej bardzo odciąża tutaj ciężar psa, tak, że możemy po prostu sobie w ten sposób wspomagać, trzymając za tą rączkę i trzymając na ramieniu no, połowę przynajmniej jego ciężaru.
Patrzymy, gdzie jest kłąb. Kłąb jest na wysokości przednich łapek. O. Szukamy tego i jest tak. Tutaj od kłębu do nasady ogona. Nasada ogona jest tutaj, gdzie ogon wychodzi, tak? To jest 67 w tym przypadku. Teraz bierzemy obwód klatki piersiowej.
Ale oczywiście pies nie może mieć ubrania na sobie, tak?
Tak, ale tutaj w tym wypadku to akurat niech ma, tak.
Poglądowo tylko tak.
Bierzemy obwód klatki za przednimi łapkami. Tu w tym wypadku ma 8, 80, ale to...
Bez tej, no tak wiadomo, że bez...
Teraz tak, ważna jest podkładka. U psów prącie jest i wtedy nie możemy dać podkładki dłuższej, bo pies sobie zasłoni prącie i nie będzie mógł się załatwiać. Także bierzemy od pachy do początku prącia. I tutaj powinno wyjść gdzieś tak 27, 8. No, 28 wychodzi. 28, ale ja na wszelki wypadek wziąć 27, bo jeżeli nieraz tak kamizelka może się tylko cofnąć, zależy jak pies się położy, jak stanie, jaki tam wypadek i wtedy na pewno nie będzie, a nie będzie na pewno przeszkadzała w podnoszeniu.
No tak, żeby nie zasłaniał.
Następnym elementem jest obwód brzucha. Obwód brzucha bierzemy przed prąciem.
W przypadku psów.
To jest tak, w przypadku, bo to jest nietypowe, bo tutaj się akurat kończy ostatni pasek, bo nie możemy dać paska tutaj, bo
A u suczki możemy inaczej.
Tak, tak.
musiała być dotąd podkładka. A gdy bierzemy sobie przy prąciu i wychodzi tam jakiś wymiar. Teraz mierzymy obwód szyjki. Szyjkę mierzymy taki jak taki luźne korale. O. Bierzemy tutaj dla tego psa, o tak sobie luźnawo, jest 57 cm.
I teraz mierzymy sobie pachwiny, ale pachwiny mierzymy dopiero wtedy, kiedy do mnie Państwo napiszą zamówienie, ja ustalę kamizelkę, bo przeważnie się bierze pachwiny według kamizelki, a kamizelkę się ustala mniej więcej na wysokości lędźwi.
Według kamizelki już, czyli jest to wymiar.
Niekiedy nam dają, <laughs> dobrze, na wysokości lędźwi. Wtedy jak jest już ten wymiar dany przeze mnie, wtedy bierzemy obwód pachwiny, o tutaj między łapką przekładamy sobie centymetr i wychodzimy na ten punkt, który jest podany przeze mnie. Na przykład ja tutaj podaję 53, 52 cm liczmy, nie? Oto tutaj jest 52 cm, tak? I z tego punktu 52 cm mierzymy obwód pachwiny. I do tego 52 punktu mierzymy. I tutaj wychodzi 69 cm. Rozstaw łapek tutaj jest tego, o nie? Mamy tutaj 16-17 cm.
Tutaj pokażemy, zademonstrujemy jeszcze ortezę nadgarstkową trzyszynową, która może mieć trzy elementy sztywne, jeden wyjmowany.
Nie,
Czekaj, poczekaj, włożymy tu, o hopsia już.
Już, kochani, już,
I zaciskamy wokół. To troszeczkę dla niego rozmiar, może za długie te szeleczki, ale robimy tak, jak mówiłam, to na miarę, więc o, proszę bardzo, nadgarstek jest już przytrzymany, sztywny. W przypadku właśnie jakichś przeprostów już mamy tą sprawę załatwioną.
Mam nadzieję, że na tym krótkim filmie udało nam się przybliżyć Państwu tajniki sprzętu rehabilitacyjnego, tudzież rehabilitacyjno-ortopedycznego. No i przede wszystkim ułatwi Państwu ten filmik zdjęcie miary z własnego pupila i będziecie pewniejsi, że dobrze to zrobiliście.
W tym krótkim filmie postaraliśmy się zaprezentować część produktów naszej firmy. Niemniej jednak mamy w swoim asortymencie bardzo dużo, myślę, że około 60 produktów. Także zapraszam na naszą stronę. Oczywiście jesteśmy otwarci, udzielamy różnego rodzaju porad z zakresu właśnie dobierania odpowiedniego sprzętu ortopedycznego. Robimy również rzeczy takie, których na naszej stronie Państwo nie znajdziecie, gdyż podchodzimy do klienta, jakim jest piesek, indywidualnie, również kot i inne zwierzątko. Może to być królik, bo przecież robiliśmy wózki również dla królików.
Super. No, nie bez znaczenia na pewno jest to też, że jest to nasza polska firma, dzięki czemu jest zdecydowanie lepszy kontakt z przedstawicielami firmy. No i przede wszystkim na pewno też jest łatwiejszy serwis, gdyby w ogóle takowy był potrzebny.
Jak najbardziej.
No różne się sytuacje zdarzają w życiu. Także firma jest na miejscu w Polsce, jest z nią bardzo dobry kontakt, także ja ze swojej strony na pewno polecam.
Od wielu lat. Dziękujemy uprzejmie.
Dziękuję, dziękuję również i zapraszam na kolejne filmy.